Siemandero, ja jestem doktor i witam wszystkich na kolejnym moim filmie. Tym razem chciałem Wam zaprezentować Ferrari FXX K Evo. Jest to Ferrari, które można kupić po wbiciu 50 levelu ekipy. Auto jest drogie, no jest najdroższym autem chyba w grze, tam chyba około 2,5 miliona, już nie pamiętam, jakiś czas temu je kupiłem. Ale teraz dopiero nagrywam film, także się przejedźmy tym pięknym, czerwonym koniem. Ach, pięknie brzmi. Startujemy spod willi, jak na Ferrari przystało. Wyjechaliśmy z garażu. Tylny spoiler się podnosi i opuszcza przy przyspieszaniu i hamowaniu. Auto wygląda jak Batmobil, ale jest naprawdę bardzo ciekawym autem. Mi osobiście bardzo dobrze się jeździ tym autem. Co zaraz sobie zrobimy, właśnie przejedziemy sobie Sonika.
Jeżeli chodzi o wygląd auta, nie możemy zmienić nic poza felgami, więc felgi zostawiłem i tak oryginalne. Żadnych bodykitów, dokładeczek, nic tutaj nie można zrobić. Możemy zmienić właśnie tylko felgi, ewentualnie zaciski, tarcze hamulcowe. Więc ja mam tutaj pełną serię. Przetestujemy sobie VMAX 378. Uhu. Ach, się nie zmieściłem w zakręcie.
388 na nitro. Uuu, nie, wybiło mi jakiś krawężnik. Ach, skopałem czas. 378 VMAX bez nitro, 388 VMAX z nitro. Uuu. I zaraz sobie zjedziemy na garaż. Zaprezentuję Wam osiągi auta. O kurde, patrzyłem w dal. <laughs> Ale pięknie bym pojechał. No właśnie na to patrzyłem, kiedy jest zjazd do garażu. I przypieprzyłem ciężaróweczkę.
Kurde, gliny sądzisz, że mnie krwi, co?
No więc tak, osiągi.
Teraz jest chyba jeszcze większą fuszkostką niż męski.
Mamy 6,3 litra silnik V12. W tym momencie mam 1411 koni. Silniku też nie możemy w tym aucie zmieniać, więc mamy tylko ten swój fabryczny. Fabrycznie on ma 1035 koni. Po modyfikacjach 1411. Na podwójnej turbinie, na pojedynczej wtedy możemy mieć 1446. Oczywiście wszystko na unikacie plus. Zawieszenie nie ma co zmieniać, bo fabrycznie ma już najlepsze. Oponki tak samo, tak samo układ różnicowy, nic tutaj nic nie zmienia, jakikolwiek byśmy nie wstawili. Także tak wyglądają osiągi tego auta, 2,47 do setki. Nie jest to może rewelacyjnie, ale auto no szybko się, bo do setki może jest słabsze, ale później od setki w górę no szybko nabiera tą swoją prędkość maksymalną, więc to też się liczy. I 378 tutaj jest pokazane. I tak jak mówiłem, personalizacja jest tylko z kołami, tablicą rejestracyjną. Nic więcej nie możemy zmienić, ale po co tutaj zmieniać? Auto wygląda niesamowicie, jeszcze w tej czerwieni krwistej.
ognistej. Więc tyle. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę. Jesteś nowy, zostaw suba i do następnego strzałeczka. Cześć!